To piękne miejsce znajduje się w pobliżu miejscowości Komańcza. Za mną jest droga, z której należy zjechać, więc zauważcie, nie jest to daleko, a tu jest tak mega cicho, przyjemnie, delikatnie tylko słychać ruch z drogi, ale jest się gdzie zatrzymać. Nawet jak wróciliśmy ze spaceru, koło nas zaparkował kamper. Znalazł sobie miejsce, to jest o tyle dobre miejsce, że nie widać je z drogi. Można spokojnie spędzić noc, myślę, że przez nikogo nie niepokojonym, a potem czy wieczorem, czy rano, no przejść się po tych okolicach, bo faktycznie no tu jest rewelacyjnie. Cześć, tu Wojtek z Polska Zwiedza kropka p l. Jestem w Bieszczadach, na chwilę się zatrzymałem po drodze. Poszedłem na spacer, żeby rozprostować nogi i znalazłem taki oto opuszczony most z genialnym widokiem. Nikogo nie ma, ale jest świetne miejsce, żeby zatrzymać się kamperem przy tej okolicy, a potem pójść na spacer. No, wygląda to super. Na dole też jest super, rewelacyjna okolica i macie to miejsce tylko dla siebie. Zjazd z drogi głównej jest zaledwie jakieś pięćdziesiąt metrów ode mnie, więc zachęcam, w opisie dam dokładny adres, gdzie się znajduje. Jeżeli będziecie w te okolice, zajrzyjcie. Jeżeli szukacie jakiegoś miejsca na dziko w Bieszczadach, to myślę, że na jedną, dwie noce to miejsce będzie idealne. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, Wojtek z Polska Zwiedza. Hej!
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.